Jarek Ratajczak, witam Państwa w programie Co tam Panie w Polityce. Dzisiaj naszym gościem jest pan Andrzej Łoś. Witam serdecznie.
Dobry wieczór Państwu.
Obywatelski Dolny Śląsk, radny Sejmiku Województwa Dolnośląskiego. Pana klub złożył wniosek w sprawie sesji nadzwyczajnej. Domagacie się odwołania przewodniczącego Jerzego Pokoja. Dlaczego? Dlaczego wam się przewodniczący nie podoba?
Są dwa aspekty. Jeden to jest czysto prawny, a drugi moralno-polityczny. Czysto prawny to jest taki, że ustawa o samorządzie województwa, a konkretnie artykuł 24 ustęp 1 zakazuje radnemu wchodzenia w stosunki cywilnoprawne o charakterze majątkowym z samorządem województwa, konkretnie z władzami województwa oraz jednostkami organizacyjnymi tego województwa. No, a niewątpliwie przyjęcie dotacji przez firmę pana przewodniczącego jest wejściem w taki stosunek cywilnoprawny. I co ważne, w tej dotacji mamy jakby takie dwa segmenty. Jeden to są środki europejskie, a drugi to jest wkład własny środków publicznych polskich. I ustawa zakazuje właśnie korzystania z tych środków publicznych polskich.
Mówi pan o dwóch aspektach.
Tak, więc to był aspekt prawny.
Mhm.
To tak po prostu od strony prawnej taka transakcja jest po prostu niezgodna z powszechnie obowiązującymi w naszym kraju przepisami.
Czyli krótko mówiąc, waszym zdaniem przewodniczący złamał prawo, tak?
Tak, przewodniczący złamał prawo, osoba, która podpisała z przewodniczącym odpowiednią umowę, też złamała prawo. Ale drugi to jest aspekt moralno-polityczny. Mianowicie starających się o dotacje europejskie jest bardzo dużo, zdecydowanie więcej niż możliwości finansowych. I funkcjonariusz publiczny wysokiej rangi, a takim jest przewodniczący, no jest w zupełnie innej sytuacji niż zwykły obywatel, zwykły przedsiębiorca, który stara się o dotację. Niezależnie od jego intencji, ale z całą pewnością przez urzędników, czy to Urzędu Marszałkowskiego, czy jak w tym przypadku Dolnośląskiej Instytucji Pośredniczącej, to jest instytucja stworzona przez samorząd województwa i całkowicie kontrolowana przez samorząd województwa, więc ci urzędnicy zupełnie inaczej z całą pewnością podchodzą do wniosków składanych przez zwykłych obywateli, a przez wysokiej rangi funkcjonariuszy samorządu województwa.
Próbowaliśmy do tego programu zaprosić pana przewodniczącego Jerzego Pokoja, on się wytłumaczył ważnym wyjazdem. Natomiast pani Zuzanna Wielgosiewicz z Kancelarii Sejmiku Województwa Dolnośląskiego dzisiaj w rozmowie telefonicznej powiedziała mi, że on, przewodniczący nie będzie komentował tej sprawy, ustosunkuje się do tych zarzutów z waszej strony na sesji.
No cóż, dla mnie, dla moich kolegów, przepraszam, koleżanki, kolegów, bo mam jedną koleżankę, ta sytuacja jest dość jasna z tych powodów, które wyłuszczyłem przed chwilą. Ustawa zakazuje po prostu korzystania z możliwości majątkowych samorządu województwa radnym. Inne osoby mogą korzystać, jak najbardziej, ale radny <clears throat> jest w szczególnej sytuacji, a zwłaszcza przewodniczący sejmiku jest osobą niewątpliwie z samego topu struktury samorządowej.
A dlaczego państwo akurat teraz podnosicie tą sprawę? Czytałem też wypowiedzi pana Jerzego Pokoja, w których on mówił, że to jest zemsta z waszej strony za to, że Platforma próbowała odwołać przewodniczącego Rady Miejskiej Wrocławia.
Nie, to nie jest absolutnie zemsta, to nie ma żadnego związku z działaniami Platformy Obywatelskiej na terenie samorządu miejskiego Wrocławia. Po prostu w ostatnim czasie opublikowane zostały dwa wyroki sądów w podobnych sprawach. I te wyroki <clears throat> sądów właśnie opublikowane parę tygodni temu, czy nawet 3 tygodnie temu, nie pamiętam tego dokładnie, bo nie ja to sprawdzałem, pokazały, że mamy do czynienia z analogiczną sytuacją w przypadku samorządu województwa dolnośląskiego.
To może powinniście państwo złożyć doniesienie do prokuratury.
Nie wszystko, co jest niezgodne z prawem, nie jest przestępstwem. Ja bałem się w tym momencie stwierdzić, no bo zresztą w Polsce to jest bardzo powszechny oręż polityczny, zaskarżania kogoś do prokuratury, sprawa się ciągnie, później prokuratura umarza, jest tego tylko sporo, sporo dymu. To nie jest ten sposób walki politycznej, który jest najlepszy.
Ale mówił pan, z całym szacunkiem, mówił pan na początku o dwóch aspektach, prawnym i moralnym.
Ale tak. Tylko podkreślam jeszcze raz, nie każde nieprzestrzeganie prawa jest od razu <clears throat> przestępstwem. Jest coś takiego jak niedopełnienie obowiązków służbowych, które w pewnym wypadku może podlegać pod kodeks karny, w innym nie. Zresztą są grzywny, są jeszcze innego rodzaju sankcje. W tym wypadku z całą pewnością mamy do czynienia z złamaniem litery prawa, natomiast kwalifikacja tego czynu należy tak naprawdę do organów nadzoru w pierwszej kolejności. Jest odpowiedzialność polityczna i tą odpowiedzialność polityczną ponosi przewodniczący sejmiku przed całym sejmikiem i jest odpowiedzialność prawna i te zasady prawne powinny wyegzekwować organy nadzoru, jak wspomniałem, którymi są wojewoda i sąd administracyjny.
Sesja nadzwyczajna w czwartek. Jak państwo liczycie tutaj szable w sejmiku? Jesteście w stanie odwołać przewodniczącego?
Ja powiem tak, najwłaściwszym rozwiązaniem byłoby, gdyby pan przewodniczący podał się do dymisji sam, bo wtedy nie mielibyśmy zawsze związanego z procesem odwoływania pewnego takiego napięcia
Znaczy tutaj nic na to chyba raczej nie wskazuje.
emocjonalnego. Natomiast koledzy z Platformy Obywatelskiej znajdą się niewątpliwie, koleżanki i koledzy z Platformy Obywatelskiej znajdą się w bardzo niezręcznej sytuacji. Jestem głęboko przekonany, że premier Donald Tusk, który walczy o czystość zasad w polityce w sposób taki bardzo ostry i zdecydowany. Pamiętamy historię z usunięciem z rządu wybitnych nawet polityków Platformy Obywatelskiej tu z Dolnego Śląska. Mimo podejrzeń tylko, że to nie mieliśmy do czynienia z jakimiś ewidentnymi faktami. Ta sytuacja jest czymś więcej niż podejrzenie. Mamy do czynienia z
Ale liczycie na to, że Platforma poprze wasz wniosek?
przypadkiem z...
Czy bardziej powinniście liczyć na PiS, na SLD, na PSL?
Ja po prostu przede wszystkim liczę na to, że sumienie obywatelskie radne, radni ślubowali przede wszystkim respektować przepisy prawa i służyć wspólnocie dolnośląskiej. Z całą pewnością obrona przewodniczącego w tej sytuacji, z jaką obecnie mamy do czynienia, nie jest najbardziej komfortową sytuacją, więc różne <laughs> przypadki się zdarzają. Ktoś może nie dojechać, pogodę mamy w tej chwili taką, jaką mamy.
Wiara w sumienie polityków to coś pięknego, na pewno, zgoda.
Nie.
Zmieńmy na chwileczkę temat już na koniec. Jak pan myśli, koalicja rządząca w Sejmiku Województwa Dolnośląskiego przetrwa? Jest zagrożona? Dzisiaj SLD mocno powiedziało nie dla planów Platformy i marszałka związanych z przekształceniem niektórych dolnośląskich szpitali w spółki prawa handlowego.
Tak prawdę mówiąc, klucze są W rękach, a może raczej w głowach liderów Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Czy Sojusz Lewicy Demokratycznej nie tylko tu na Dolnym Śląsku, ale także w skali całego kraju ma ochotę być tylko przystawką dla Platformy Obywatelskiej, czy chce być ugrupowaniem samodzielnym na scenie politycznym?
Gdyby doszło do koalicji SLD, Klub Rafała Dutkiewicza, czyli Obywatelski Dolny Śląsk, powiedzmy PiS, to SLD mogłoby nie być tylko przystawką?
No, z całą pewnością, biorąc pod uwagę uwarunkowania i polityczne, ale także ideologiczne, trudno sobie wyobrazić SLD jako przystawkę PiSu. No to chyba <laughs> nikt w to nie uwierzy, żeby taka sytuacja mogła mieć miejsce.
No to nie ma szansy na zmianę koalicji.
Z kolei nie, to co innego jest stworzenie jakiegoś zarządu popieranego przez bardzo różne od siebie formacje, a co innego jakby utworzenie zarządu z udziałem polityków jednej i drugiej formacji. My jesteśmy w o tyle komfortowej sytuacji, że nie mamy oporów ani ideologicznych, ani też oporów jakichś merytorycznych przed koalicją z żadnym z tych ugrupowań. Ale wracając jakby do istoty,
Już na koniec króciutko, o krótką odpowiedź poproszę.
do istoty problemu, to jest tak, że z całą pewnością od SLD zależy, jak się dalej potoczą losy samorządu województwa dolnośląskiego.
Czyli SLD rozdaje teraz karty na Dolnym Śląsku. Dziękuję bardzo za rozmowę, dziękuję za przyjście do studia.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.